Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Co w polityce piszczy i moim dzisiejszym gościem jest Krzysztof Bosak, zapowiedziany. Niestety niestety się nie odbyło spotkanie, bo mieliśmy się tutaj w moim studio spotkać, jednak panu Krzysztofowi coś wypadło i nagrywamy to zdalnie, ale z tego co słyszałem w sierpniu postaramy się ten stracony czas nadrobić i już spotkamy się tutaj u mnie w studio.
Dzień dobry, dobry wieczór, tak jest. Zobowiązałem się, że zrobimy wywiad, to robimy wywiad, mimo że musiałem z Białegostoku wyjechać o godzinę wcześniej.
Dobrze, nie sposób zacząć od czegoś innego niż temat pani Siarkowskiej. Cały czas jest on grzany na Twitterze. Media chyba tego tematu jeszcze nie grzały, chociaż nie wiem. I czy ten ruch ocenia pan dobrze, bo po opiniach sympatyków czy użytkowników z Twittera, no to negatywnie troszkę oni przyjmują ten transfer.
Ja myślę, że, znaczy tak, ja oceniam ten ruch dobrze, bo jestem jednym z jego pomysłodawców i wykonawców, więc trudno, żebym oceniał źle. Ale też muszę powiedzieć, że rozumiem głosy krytyczne, które wychodzą od naszych sympatyków. Myślę, że patrząc z zewnątrz i nie mając takiego spojrzenia bardziej dalekosiężnego, strategicznego, to jest naturalne, że wyborca Konfederacji jest niechętny wszelkim transferom. Natomiast jaki jest sens takiego ruchu? No sensem tego ruchu nie jest zadowolenie tych wyborców, których mamy. Sensem takiego ruchu jest pozyskanie tych wyborców, których nie mamy. To, co jest wadą dla obecnego wyborcy Konfederacji poseł Anny Siarkowskiej, to jest zaletą w oczach wyborcy PiS. I cały sens tego naszego ruchu polega na tym, żeby uruchomić przepływ wyborców PiSu do Konfederacji. To Konfederacja jest prawdziwą prawicą, to Konfederacja jest sojuszem sił ideowej prawicy, Nowej Nadziei, Ruchu Narodowego, Konfederacji Korony Polskiej. I my z tym przekazem musimy dotrzeć do milionów prawicowych wyborców, którzy są zmanipulowani przez media, zarówno rządowe, jak i antypisowskie, które niezależnie czy weźmiemy jedne czy drugie, wmawiają społeczeństwu, że PiS to jest jakaś prawica, a że Konfederacji właściwie nie ma, udają w większości przypadków. To, co my musimy zrobić, żeby uruchomić przepływ wyborców z PiSu do Konfederacji, czyli do partii prawdziwej ideowej prawicy, to musimy dać im sygnał. I przejście posła, który w konkretnych sprawach był pryncypialny, który jest posłem, którego nie da się zakwestionować, że wobec partii rządzącej był nielojalny i który za swoją pryncypialność właśnie został tam wewnętrznie wyrzucony z komisji, sekowany, blokowany i ostatecznie dostał zapowiedź, że po prostu nie zostanie wystawiony na listy za wierność swoim przekonaniom. Przyjęcie takiego posła na listę jest sygnałem dla wyborców rozczarowanych PiS-em z powodu tego wszystkiego, co robili Morawiecki, Niedzielski, Kamiński, Kaczyński, cała ta ich ekipa, jest sygnałem, że tutaj jest alternatywa. My musimy umieć grać na wielu fortepianach, jeśli chcemy rosnąć, jeśli chcemy być formacją naprawdę wielonurtową. I tym ruchem właśnie to robimy, to znaczy wysyłamy sygnał do środowisk konserwatywnych, do środowisk proobronnych, do środowisk pro-life, do środowisk antysanitarystycznych, które gdzieś w części PiS-u, w jakiejś części Solidarnej Polski widziały swoją reprezentację. Wysyłamy do nich sygnał, który dzisiaj został wypowiedziany bardzo jasno na konferencji prasowej. Ten sygnał brzmi tak. Ten projekt się wypalił, ten projekt dłużej nie ma sensu, głosujcie na Konfederację, Konfederacja jest nadzieją polskiej polityki, tutaj jest nowa jakość i tutaj jest wasze miejsce, tutaj jest dla was miejsce, tutaj jest bastion realizacji dobrego, prawdziwego, propolskiego programu, wolnościowego, niepodległościowego, konserwatywnego. Taki przekaz wysyłamy, przyjmując poseł Siarkowską, która, czy nam się to podoba, czy nie, wielu wyborcom Konfederacji może się to nie podobać, ale są w Polsce wyborcy Konfederacji dotychczas to jest trochę ponad milion ludzi, a obok tego trochę ponad miliona, który ma swoje upodobania, są kolejne miliony, które jak na razie swoje polityczne nadzieje lokowały w PiSie. I my nie możemy się zadowolić tym, że mamy milion wyborców, okej, jest fajnie, spoczywamy na laurach. My zbudowaliśmy partię polityczną, która przyciągnęła milion wyborców i musimy zrobić to, co mówiliśmy w kampanii prezydenckiej, czyli idziemy po drugi milion, idziemy po trzeci milion, idziemy po czwarty milion. My musimy po prostu wyprzedzić konkurencję, musimy tę konkurencję rozbić, osłabić. Między innymi właśnie w ten sposób, żeby wykonywać gesty o charakterze symbolicznym, które symbolizują to, że tych wyborców tutaj zapraszamy. I teraz poseł Siarkowska nie dostaje nic na tacy. Poseł Siarkowska będzie w okręgu, w którym może być 0 mandatów lub 1, będzie rywalizować o to, żeby były 2 mandaty w okręgu siedlecko-ostrołęckim.
No aktualne sondaże, z tego co widziałem, prognozy pana Palade dają dwa mandaty.
No tak, prognozy pana Palady, tylko to są tylko prognozy, a jaki będzie wynik wyborczy, to zobaczymy, bo na przykład prognozy pana Marcina Palady ani żadne inne nie uwzględniają rozkładu wyborców.
No tak.
O tym rozkładzie wyborców my nic tak naprawdę nie wiemy, dlatego że nikt tego nie bada, nikt nie wykonuje sondaży z uwzględnieniem różnic w rozkładzie wyborców w różnych okręgach. Jeżeli weźmiemy specyfikę, nazwijmy to powiatowego Mazowsza, w którym ja kandydowałem na senatora 9 lat temu, więc doskonale wiem, o czym mówię. Można mieć naprawdę dobry przekaz, dobry program i się zderzyć ze ścianą polegającą na tym, że jest ogromne poparcie PiSu. Podobnie jest w Świętokrzyskim, z którego byłem posłem w poprzedniej kadencji. Żebyśmy my wywalczyli dodatkowe mandaty, my musimy rozbić pewien pisowski monolit w tego typu mazowieckich czy świętokrzyskich, lubelskich czy może podlaskich powiatach. I musimy to zrobić kimś, kto jest dla tych ludzi wiarygodny. Mamy u siebie ludzi, którzy są wiarygodni w jednych obszarach i potrzebujemy kolejnych. I ja uważam, że tam nie będzie łatwej rywalizacji, bo przypomnijmy, że będzie w tym okręgu też kandydował Jacek Korwin-Mikke. Będą być może inne osoby.
Oj, to już było oficjalne.
Nie wiem, czy było oficjalne, natomiast ja wiem, że będzie.
No nie było. Ja też wiem.
Ja wiem, że będzie i w związku z czym mówię, że tam nie będzie jakiejś łatwej rywalizacji. Nikt tu nie dostanie nic na tacy. Jeżeli jest tak, jak mówią krytycy, mocno aktywni właśnie na Twitterze, czy może na innych platformach, to znaczy, że właściwie wśród wyborców Konfederacji Ani Siarkowskiej to tam nikt za bardzo nie szanuje i nie lubi i oni nie wierzą w to, że przyciągnie wyborców, to jest tego bardzo prosta konsekwencja polegająca na tym, że Anna Siarkowska nie wejdzie do Sejmu i to jest bardzo sprawiedliwe. Natomiast jeżeli Anna Siarkowska przyciągnie do naszej listy wyborców, wiele tysięcy nowych wyborców, którzy zagłosują w tym okręgu na nią, a w innych okręgach na naszą listę, to będzie miała szansę rywalizować o Sejm. Tu jest bardzo sprawiedliwa logika wyborcza w tym wszystkim. Gdybyśmy dali miejsce pierwsze, można by mówić, że to jest coś na tacy, ale dając miejsce inne niż pierwsze w okręgu, gdzie będzie rywalizować z ludźmi, którzy mają mocne nazwiska i są kojarzeni z konkretnymi częściami Konfederacji, nie ma nic na tacy. Po prostu idziemy na wyborcze sprawdzenie, jaka jest wartość wyborcza poseł Anny Siarkowskiej i ilu wyborców ona do Konfederacji zdoła przyprowadzić. I myślę, że tu nikt nie ma nic do stracenia, oczywiście poza tym, że niektórzy nasi sympatycy kręcą nosem, tylko proszę, żeby ci sympatycy zadali sobie pytanie, czy Konfederacja jest od poprawiania nastroju tym wyborcom, których już ma, czy Konfederacja jest od rozbicia kartelu partii politycznych we wszystkich naszych regionach, okręgach wyborczych i osłabienia ich realnego. I realnie osłabia się i rozbija inne partie, nie tylko poprzez artykułowanie rozsądnej alternatywy, ale także przez ruchy ofensywne. I to, co dziś wykonaliśmy, to jest ruch ofensywny. To jest wyjęcie karty z talii przeciwnika.
No, ja nie do końca się z tym zgadzam. No to jeżeli pani Siarkowska miałaby zabrać tych wyborców z PiSu, to równie dobrze i ze środkowego miejsca mogłaby startować, ale ze środkowego miejsca miałaby tych głosów więcej. Co więcej, i co pan powiedział, że te prognozy pana Palade nie biorą pod uwagę tego, jaki jest okręg i jak głosują ludzie w tym okręgu, jednak mi się wydaje, że bierze to pod uwagę w tych wszystkich prognozach. Tak samo, czy akurat zbieżność tego, że akurat pani Siarkowska wzięła 8. mandat z list PiSu, a w aktualnych prognozach tych mandatów będzie 7, właśnie nie jest znakiem, że pani Siarkowska dopiero do Konfederacji dołączyła teraz, a nie lata wcześniej czy miesiące wcześniej? Jak teraz nagle wam urosło.
Po kolei, od końca. Propozycja, którą dostała Anna Siarkowska od nas, nie jest związana z momentem, w którym jesteśmy, to jest tylko jest związana z informacjami medialnymi, które nie są tylko medialne, tylko które się udało potwierdzić, polegającymi na tym, że w ogóle nie zostanie wystawiona. To znaczy, moim zdaniem, jeżeli PiS by ją wystawił, to ona po obecnej kadencji ma popularność taką, że z powodzeniem by wyprzedziła różnych innych polityków PiSu. Więc to, że tam będzie mniej mandatów, to akurat Annie Siarkowskiej różnicy nie robi.
No ale właśnie pytanie do pana posła, bo pan poseł powiedział...
Ale niech pan pozwól Mateuszu, że odpowiem do końca, dobrze?
Tylko, ale
Bo zadałeś trzy pytania w jednym, to chcę po kolei odpowiedzieć i proszę tylko, żebyś sprawdził, czy na wszystkie odpowiem, żeby nam żadne nie uciekło. Więc ja uważam, że znaczy propozycja nasza była związana z informacją o w ogóle braku wystawienia. I oczywiście my w kontakcie jesteśmy nie od dziś. Spotykaliśmy się lata temu w Młodzieży Wszechpolskiej Lidze Polskich Rodzin, później w Fundacji Republikańskiej, później w Ruchu Republikańskim. Z niektórymi politykami obecnie Nowej Nadziei Anna Siarkowska tworzyła jeszcze do 2019 roku Partię Republikańską. Więc gdzieś w stowarzyszeniach proobronnych czy ruchach na rzecz właśnie dostępu do broni, w ruchach pro-life, w marszach dla życia i rodziny, nasze drogi przecinały się nieustannie przez ostatnie 20 lat, więc to nie jest żadna nowa sytuacja. Natomiast sytuacja polegająca na tym, że ten start będzie zablokowany ze względu na pryncypialność właśnie w sprawach konkretnych rozwiązań ustawowych, gdzie cały szereg projektów został zablokowany tym, że Anna Siarkowska głosowała z nami, z Konfederacją, a nie ze swoim klubem PiS. Z tego wynikała ta propozycja. Teraz zapytałeś, czy to nie mogło być miejsce inne niż drugie. Oczywiście, że mogłoby być i być może z innego mogłaby kandydować i również wejść. Ja przypomnę, że ja na przykład wszedłem jako znacznie mniej rozpoznawalny niż Anna Siarkowska poseł obecnie z 10. miejsca. Więc jak najbardziej to jest możliwe. Natomiast my też mamy, powiedziałbym, jakiś tam szacunek dla dorobku. Jeżeli akurat dysponowaliśmy na tej liście nieobsadzonym miejscem drugim, to to miejsce zaproponowaliśmy, bo po prostu tak wynikało z rozkładu koalicyjnego. No i taką propozycję sformułowaliśmy, bo mogliśmy, tak? Podobnie swoimi miejscami Korona czy Nowa Nadzieja gospodaruje tak, jak uważa za stosowne. Na przykład drugie miejsce w Warszawie zaproponowała Jakubowi Banasiowi, a przecież to miejsce mógł wziąć szef struktur warszawskich Ruchu Narodowego albo tam ktoś inny, prawda? Teraz pytanie, czy Marcin Palade uwzględnia, czy nie uwzględnia zmiany w rozkładzie poparcia. Otóż ja twierdzę, że nie uwzględnia, ponieważ nikt ich nie przebadał. To znaczy nie da się uwzględnić czegoś, co jest niezbadane. A od wyborów 20 roku, które dają ostatnie wyniki o zmianie rozkładu poparcia, z wyborów 20 roku jasno wynika, że rozkład poparcia mnie jako wówczas kandydata Konfederacji był inny niż z wyborów 19 roku Konfederacji. Więc mamy prawo przypuszczać, że ten rozkład poparcia też się zmienia w czasie przez ostatnie 3 lata. I jak on się zmienił, żeby to wiedzieć, musielibyśmy wykonać sondaż na odpowiedniej próbie we wszystkich okręgach wyborczych. Nikt takich sondaży nie wykonuje, bo szkoda na to wszystkim pieniędzy. Więc jedyne, na czym możemy bazować, to na wynikach historycznych sprzed kilku lat, które mogą być mocno nieaktualne i w mojej ocenie są mocno nieaktualne. Ale to jest wyłącznie sfera spekulacji, bo być może prognozy Marcina Paladego czy innych prognozujących są trafne. Ja nie mówię, że nie są, ja tylko mówię, że jest duża sfera nieprzewidywalności i niewiedzy. Nie wiemy też, czy na przykład obecna zwyżka sondażowa przez 3 miesiące najbliższe się utrzyma, czy może jakimiś atakami przeciwnikom naszym uda się te sondaże nasze trochę zbić w dół, a może naszą ciężką pracą kampanijną uda się ten wynik podbić do dwudziestu kilku procent i ofensywnym działaniem. Chciałbym bardzo, żeby tak było, ale my w tej chwili tego nie wiemy. Więc musimy grać ofensywnie, musimy sięgać po różne postaci, musimy wchodzić agresywnie na pola naszych przeciwników i po prostu i wchodzić w nowe obszary programowe i w nowe obszary polityczne i pozyskiwać dla Konfederacji nowych wyborców. I tutaj jest miejsce, to znaczy Konfederacja, jeszcze raz to podkreślę, jest formacją wielonurtową, w której jest dużo miejsca na to, żebyśmy rośli i tak musimy podchodzić. Wydaje mi się, że chyba jeszcze jakieś jedno pytanie zadałeś, na które nie odpowiedziałem.
A to już nie pamiętam. Tylko jeszcze tak, powiedział pan, że pani Siarkowska dzisiaj na konferencji jest posłem medialnym. Tylko chciałbym się zapytać, w jakiej kwestii, bo może to użytkownicy Twittera ją skądś kojarzą. Na wystąpieniach w Sejmie 22 wystąpienia, w telewizji też rzadko się pokazuje. No to w czym jest ta medialność?
Moim zdaniem jest rozpoznawana przez znacznie większą grupę osób zainteresowanych życiem społecznym i politycznym niż tylko wyborcy z jej własnego okręgu. Moim zdaniem należy do sejmowej czołówki, jeżeli chodzi o rozpoznawalność polityczną i o pewien charakter polityczny. Jak często w mediach się pojawia, to ja tego nie śledzę. Szczerze powiedziawszy, ja w ogóle nie oglądam telewizji. Natomiast wiem, że jest osobą z doświadczeniem w debatach publicznych i sobie doskonale w tym radzi.
Ale do programów pan chodzi. Do programów pan chodzi, to może czy pan widział panią Siarkowską w jakimś programie, żeby była razem z panem?
Natomiast, ale jeszcze raz podkreślę, że ja nie oglądam telewizji, więc trudno, żebym kogoś widział, jeżeli nie oglądam telewizji.
Ale
Natomiast wystarczy mi obserwowanie debat parlamentarnych i moim zdaniem emocje wywołane jej transferem do Konfederacji doskonale to potwierdzają, że jest postacią z charakterem powszechnie rozpoznawalnym. To znaczy Sama liczba publikacji, które dzisiaj zostały wygenerowane, proszę porównać, moim zdaniem tych publikacji jest znacznie więcej niż kiedy Stanisław Tyszka przechodził do Konfederacji, do Nowej Nadziei dołączał. Moim zdaniem po prostu ten rezonans jest duży i dokładnie o to chodziło, czyli o wysłanie zdecydowanego, silnego sygnału do wyborców PiSu, że rozpoczął się przepływ w kierunku Konfederacji postaci ideowych i ideowych wyborców. I dokładnie to się rozpoczęło i ten proces dzisiaj zapoczątkowany, on będzie trwał. Za Anną Siarkowską różne inne opiniotwórcze osoby, które na razie mówią to prywatnie, zaczną mówić to publicznie, że to Konfederacja jest nadzieją polskiej prawicowej polityki, nie PiS. Czas PiSu się kończy, czas Konfederacji się zaczyna. Taki jest nasz przekaz.